Ale fajowo, o jak fajnie! Złota kulo!
Ja nic nie wiem, zostaw mnie, człowieku!
Cześć, ja jestem Paweł Malinowski i witam Cię w kolejnym odcinku. Z czego? No, kto widzi tutaj już? Kto już tutaj widzi? Co to jest? Co to ma być? Kule LOL Surprise z Biedronki. Kto ma w domu jakiegoś zwierzaka? Kota, psa, muchę, komara, szczura? Zostawia łapkę w górę. Zobaczcie, jaką mam wielką łapkę. Chyba mi spuchła, jadę do szpitala. Zaraz wracam. Jeśli pod tym filmem będzie 20 tysięcy łapek w górę, to nagrywam podróbki LOL Surprise z Chińczyka. Pamiętaj, żeby przycisk subskrybuj był szary, wtedy na pewno nie przegapisz nowego odcinka. A jeśli nie wiesz, dlaczego za mną jest jakieś nowe coś, to nie wszedłem do domu jakiegoś obcego człowieka, tylko no wejdź na Instagram i się dowiesz po prostu. Tam odpowiedziałem na te pytania w Q&A takim szybkim. Pierwsza kula na ochotnika prawie mi tutaj uderzyła w Fuzzy Petsa. Najśmieszniejsze jest to, że ja właśnie chciałem nagrać odcinek z Fuzzy Petsów, ale stwierdziłem, że jak w Biedronce są jakieś kule podejrzane, to ja muszę je przetestować. Tajemnicza zagadka, zaraz ją sobie odczytamy. Halo, halo, lupa, zupa, pupa, proszona jest tutaj na plan filmowy, chcemy odczytać zagadkę. No wreszcie. Otwieram pierwszą kulę cebulę, a w środku... O matko, więcej prezentów niż pod choinkę dostałem. Ale najpierw zerknijmy na listę. Ja tutaj muszę wam powiedzieć, co bym chciał trafić. Ale jazda, to jest chomik. Ja chcę drugi chomik. Ej, ja bym chciał takiego chomika. Trzeci chomik, czwarty chomik. Są tutaj chomiki do wygrania, o ile dobrze myślę. Ja bym z tych małych chciał trafić króliki, a z tych dużych tego pseudo-jednorożca, tego pseudo-jednorożca i bobra koronowanego na królową. Napisz teraz w komentarzu, który ze zwierzaków z tej listy podoba ci się najbardziej. Tutaj mamy instrukcję. Nic tej instrukcji nie rozumiem, więc schowam ją na później, moi drodzy, schowam ją na później. Od czego zaczynamy? No od tego, od lupy, zupa lupa. Żarówka plus ciastko. Elektryczny potwór ciasteczkowy. Chyba odgadłem. Jeśli macie lepszy pomysł, to napiszcie to w komentarzu. Tymczasem najpierw otworzę rekwizyty. No super, butelka, tego się nie spodziewałem. Kto by się spodziewał butelki w zabawkach LOL Surprise? No na pewno nie ja. A druga, o matko, spadło mi na ziemię, muszę podnieść. Czy zwierzęta chodzą w butach? Nie no dobra, no widziałem zwierzęta w butach, takie jakieś małe pieski. I trzeci artefakt mojego pierwszego zwierzaka to jest do kuwety, żeby kubkę kocią na przykład wyrzucić. Kubka, bardzo zabawne słowo. Czy to będzie piasek kinetyczny jak w przypadku Fuzzy Petsów? Otworzę to bardzo delikatnie, żeby wiecie, żeby nie wyleciało mi nic. Twardawe. O, widzę coś, widzę jakiś tutaj pad do PlayStation albo Xboxa? Jakiego gamonia tutaj trafimy? Kto to będzie? Kto? Ej!
To jest cały różowy piesek! Zostaw lajka albo odgryzę Pawłowi rękę! Spokojnie, żartuję, ten pies nie gryzie, to tylko takie żarty, nie dzwońcie po hycla! Jakie śmieszne, przezroczyste nogi ma. O, chyba chce spać, wiecie? Co to za imię? VRHOP, co jest grane? Rzadkość bajeczna, cokolwiek to oznacza. VRHOP tak wygląda w butach, a tak VRHOP wygląda z butelką w buzi. Łapkę w górę, łapkę w górę. Och, lepiej zatkam butelką, bo tutaj jakieś farmazony opowiada. Ciepła woda, zimna woda i zobaczmy, co potrafi różowa trąba. Najpierw do wrzątku, przepraszam, do ciepłej wody, to nie jest wcale wrzątek. No, według mnie nie robi nic. Brawa dla tej pani, brawa. Świetne sztuczki. Sztuczki, których nie widzi zwykły człowiek. Ja też ich nie widzę, wy też ich nie widzicie, nikt ich nie widzi, bo nie ma żadnych sztuczek. Nie będę pompować jej przez butelkę, bo to by zajęło wieki. Ta chyba tylko... Tak, opluwa nas lekko. Bardzo niekulturalny pies chyba, albo kot, nie pamiętam. W każdym razie moja ocena 2 na 10. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Co się trafi tutaj? Nie mogę tego otworzyć, co jest? Halo, halo? Ach, zapomniałem, to jest 10 folii. Dobra, słuchajcie, ja do was wrócę, jak to otworzę, bo to będzie trwało cały dzień. Dobra, słuchajcie, jestem, nie było łatwo, musiałem na pomoc wezwać straż pożarną, żeby mi to odpakowali. Oczywiście żartuję. Tutaj kapsuła otwiera się. Wow, ale coś wypadło, mam nadzieję, że stół się nie zniszczył. Nie, dobra, jest cały. Ile mamy saszetek? Raz, dwa, 10, 15. Lotka tutaj jest. Dobra, już wszystko wiemy. Instrukcja. Dobra, już wszystko wiemy. Najpierw muszę odgadnąć. To jest zagadka od sowy. I co my tutaj mamy? Maski teatralne. I korona? Czy to będzie jakaś aktorka, jakaś królowa teatru, jakaś drama queen? Nie wiem, ale już sprawdzam, co się tutaj kryje. Może najpierw to otworzymy sobie. Ten piasek, obym nie narobił bałaganu. Czy robię to dobrze? Ło! Uuu, ale ładny różowy. Trochę twardy chyba, muszę tutaj dodać jakiejś wody. O, jakie wielkie! Ej, co to takie wielkie? Jakiś talerz albo kapelusz? Ostrożnie tutaj, ostrożnie. To mi przypomina frisbee trochę. Ciekawy element, ale nie mam pojęcia, co to może być. Może powinienem nagrać odcinek, jak łączę te wszystkie piaski kinetyczne ze sobą, bo trochę już ich mam. Co się tutaj trafiło? Lecimy, pierwsza saszetka. Złote buty.
Następna rzecz, następny artefakt. Łopatka do kuwety. Jeśli tutaj jest twarz kota, to czy w tej saszetce będzie kot? Nie wiem, bo najpierw muszę tą otworzyć saszetkę, tą gdzie powinna być tutaj chyba, no raczej, że no wyłaź stamtąd butelka, ale nie wiem, czy to zobaczycie, ale tu jest napisane Baby Go Go. Trochę dziwny napis, powiem szczerze, trochę dziwny napis, ale może tak ma być właśnie. I teraz wielkie otwarcie mojego zwierzaka. A cóż to takiego? Czy to jest tygrys Kleopatra? Moja pierwsza lalka LOL Surprise miała właśnie taką fryzurę i była to egipska lala. A te centki mówią mi, że to chyba tygrys. Sekunda. A, założyłeś mi tylko jednego bucika, gdzie moja reszta bucików? Cichutko! Antyczne miał się nazywa. Tutaj jest antyczne miał. Jest to laleczka bajeczna, czyli ani nie rzadka, ani nie ultra rzadka, ani nie słaba, tylko taka 4 na 10. Mam nadzieję, że później trafi się jakiś mega rzadki sztos. Chwila, moment, chwila, moment. Zapomniałbym o talerzu na łeb, na głowę, przepraszam, na głowę. No od razu jakoś tak dziwniej to wygląda. No myślałem, że dziwniej nie może wyglądać, a wygląda jeszcze dziwniej. Jakby UFO, UFO, UFO. Uuu. Jakie umiejętności specjalne ma kot faraon? Z talerzem kosmitów na szyi. Ona pewnie ma pozaziemskie umiejętności, bo widzicie tutaj ten talerz kosmitów. Ona porwała na pewno koty wszystkie. Oglądaliście ten odcinek, jak kosmici porwały koty? Na pewno tak. No we wrzątku powiem wam, że tylko fajnie wygląda, jak sobie tak tam pływa. To chyba jej cały wachlarz umiejętności. Puszczanie bąków i siuranie. W zimnej wodzie również zero reakcji. O, nieziemskie to było. A co to takiego? Dobra, dobra, nie będę ściemniał, przecież dobrze wiemy, co to za odcinek, tak? Kule LOL Surprise prosto z Biedronki. Poszedłem kupić warzywa, wróciłem z kulami LOL Surprise. No, nie byli zadowoleni w domu zbytnio z moich decyzji. O, jakaś zagadka. Ale wiecie, jak to jest. Kiedy w Biedronce jest zabawka, moim honorem jest kupić ją i nagrać ją dla was, moi drodzy, właśnie dla was. Śmieci, idźcie trochę tam do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kapsuła otworzy się za 3, 2.
Ej, halo, coś tam jeszcze jest? Halo? O, wypadło, zmiażdżyło mi wszystko. Mam nadzieję, że nic nie uszkodziłem. Zagadka od szalonej sowy. Dlaczego cały czas ta sowa daje nam zagadki? Płatek śniegu i zając chyba. To jest zimowy zając. Tutaj powinien być zimowy zając. Jeśli nie zgadzasz się z moją odpowiedzią, to napisz zażalenie w komentarzach. Ja będę czytał komentarze i sprawdzał wasze zażalenia. Ale nic z tym nie zrobię niestety. Jakie czadowe. Pierwszy raz coś takiego widzę. To jest kapelusz z uszami pandy i garnitur? Wieczorowa panda? Dobra, lecimy dalej, bo aż się tutaj Wow, jaka ładna butelka. Chyba nie działa. Czy to jest zakrętka? O kurcze, to jest do wykąpania zwierzaka. Nigdy takiego czegoś nie miałem, ale słyszałem legendę. Legenda głosi, że coś takiego istnieje. Jak widzicie, istnieje. Nie wiem, co z tym zrobić. Boję się, że zepsuję. Ale fajowo. O, jak fajnie. Spokojnie, Paweł, spokojnie. Kolejna różowa, nie glinka, ale piasek kinetyczny. A wiecie, że lubię te różowe wszystkie takie. Czas na ASMR. Podobało się, zostaw łapkę w górę. A co mamy tutaj w środku? Oprócz glinki do ASMR, tutaj coś twardego wyczuwam. Houston, mamy problem, natrafiliśmy na skałę. Uuu, satysfakcjonujące. Czy to jest? Nie, no serio? Torebka dla zwierząt, torebka? Zwierzaka z torebką jeszcze nie widziałem. To może być zabawne. Dobra, zobaczmy, jaki zwierz będzie kąpany w tym odcinku. Otwieraj się! O, boi się kąpieli, wiecie, zwierzęta niezbyt lubią kąpiele. Czy znacie jakieś zwierzę, które lubi kąpiel oprócz ryb? Mi się wydaje, że tylko ryby lubią kąpiel. O, to jest słodki spaniel, czy tam labrador? Blablador? Ej, to jest w ogóle puszyste takie, to jest z futerka zrobione. To nie jest plastik, ja myślałem, że to plastik jest, teraz zauważyłem to dopiero. Czy ja robię wszystko dobrze? Ja chyba robię coś źle. Nazywa się Posh Pop, ma jakąś zagadkową supermoc i mi przypomina trochę tego spaniela od LPS-ów, tego bardzo drogiego. Nie wiem, jak ktoś kolekcjonuje LPS-y, to wie, o co chodzi. Ten spaniel nawet za 1500 zł jest wystawiany na aukcjach. Dobra, zobaczmy, co tam potrafisz oprócz rozpłaszczenia głowy, rzecz jasna. Ta trąba bomba przyszła z taką fiolką, żeby ją wypucować. Tutaj torebka na tyłku już się... Już...
Hał, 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 zostaw mnie, hał, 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 hał.
Nurkujemy, najpierw ciepłe.
Ja nie potrafię nic, zostaw mnie, ja nic nie wiem.
Przystąpimy do kąpieli w takim razie. To może być ciekawe. Muszę wyjąć zębami, sekunda.
Musiałem, Agnieszka, musiałem posmakować, słuchajcie, to smakuje jak mydło, trochę jest gorzkie w smaku i mdłe. Kilka kropel, czy muszę całe wlać, czy kilka kropel? Oj, poleciało mi trochę. Dobra, wlewam całe. Dobra, trochę zostawię jednak. Na razie nasiąkło, nasiąknęło, wsiąkło. No, póki co jest twarde, póki co jest tak samo twarde jak było. Gdzie są bąbelki? Miały być bąbelki. Mów co wiesz, dlaczego nie ma bąbelków?
Ja nic nie wiem, zostaw mnie, człowieku, napisz do producenta.
Mów mi, czemu nie ma bąbelków?
Ja naprawdę nic nie wiem.
Ona chyba nic nie wie. Próbowałem grać złego i złego policjanta, ale jej wersja jest taka sama, że nic nie wie.
No przecież mówiłam, że nie wiem, aż mi czapka spadła.
Chyba nic z tego nie będzie, bo aż słuchajcie, kciuk w górę się przewrócił, jak zobaczył, że nic z tego nie będzie. A jak kciuk w górę się przewrócił, to wy musicie dać kciuka w górę, żeby go postawić do pionu. Wow, daliście kciuka w górę, wcale ja tego nie ustawiłem ponownie. O kurczę, prawie mi do wody wpadło. A! Cały proceder wymknął się spod kontroli, a to wszystko przez tego psiaka, który nic rzekomo nie wie.
No mówię, że nic nie wiem.
Tańcz breakdance'a nam, czas cię otworzyć. O nie! Przeciąłem zagadki, pół zagadki przeciąłem. Ej, to jest... Nie wiedziałem, że to jest naklejka. Teraz moje życie stało się lepsze. Odkąd odkryłem, że to jest naklejka, moje życie stało się lepsze. O, złota kulo. Złota kulo, przemów do mnie. Lupo, potrzebuję cię. Muszę odkryć zagadkę. Uszkodzoną zagadkę. Źle to przykleiłem, przez to nie mogłem odgadnąć, co tam jest. O, od razu lepiej. Słońce. W sumie dalej nie wiem, co tam jest. Jakieś gwiazdki? Jak gwiazdy na niebie. Uuu, uuu, uuu. Co wygrzebiemy ze złotej kuwety? No w złotej kuwecie po... O, ja cię kręcę. Jakie to piękne, brokatowe. Aż bym nie chciał tego dotykać. Ej, nie chcę tego brokatu zniszczyć. No nie, buty tutaj są. A jaki śliczny brokatowy kubek dali. O, w takim to bym pił wszystko. Wszystko bym pił, nawet wodę z kałuży. Ja uważam, że jak takie brokatowe rzeczy są, to może być któryś z tych pseudo-jednorożców. I tutaj do kubka pasujące wdzianko brokatowe. Czy to nie jest dziwne, że podobają mi się brokatowe rzeczy? Myślę, że to nie jest dziwne wcale. Jakiego turbo sztosa tutaj trafię? O, ja cię kręcę! Jakie afro! Co, czy to jest afro? Ale się sypie z tego! No sypie się z tego jakby śnieg padał, tylko niebieski. Mam nadzieję, że ta figurka należy do jakichś Ultra, hiper, o ja! Łapka w górę mi spadła, to ale się przestraszyłem, ale się przestraszyłem, aż podskoczyłem na krześle. O tak! Rzadki psiak. Nazywa się, to jest kot, a nie pies. Nazywa się Niepodległe Miał. A ja się pytam, gdzie są chomiki? Gdzie są chomiki? Kto wie, gdzie są chomiki? Proszę napisać mi to na dole w komentarzu. Zobaczmy, co potrafisz, niepodległe miał. Lol surprise'owych zwierząt. Tak śmiesznie się wyginają, zobaczcie. I uwaga, uwaga, teraz nasz brudzący wszystkie powierzchnie brokatem kot albo pies, naprawdę, one wyglądają wszystkie jak zwierzę. Pluje, no co ma robić innego? Pluje i brudzi brokatem. Czemu nie zmieniacie żadnych kolorów? O co chodzi? Powiedzcie mi, czy ja coś robię źle? Dałbym 1 punkt na 10, ale że ma brokatowy łeb, daję 3 punkty na 10. Brawa, brawa dla tej pani. Oj, ochlapałem trochę kamerę, sorry.